Polski film w dziewięćdziesiąt sekund, czyli dlaczego warto obejrzeć film Fachowiec z Jasonem Stathamem. Filmy z Jasonem Stathamem to taka specyficzna kategoria filmu. Em, Kiedy idziemy do kina na film z tym aktorem, wiemy dokładnie, o czym będzie ten film. E, To są filmy, które składają się przez dziewięćdziesiąt minut albo nieco więcej z takiej dość mocnej nawalanki, tak bym to ujęła, żeby nie używać mocniejszych słów. Raczej będą się tam dużo bili, ale my wyjdziemy z kina zadowoleni, uśmiechnięci i z poczuciem, że świat stał się lepszy. To właśnie Jason Statham jest tym aktorem, który poprawia nasze życie. Za moich młodych czasów takim aktorem był Bruce Willis. Za moich czasów został ukuty taki żart, dlaczego Bruce Willis nie płynął na Titaniku? Dlatego, że wszystkich by uratował. Fachowiec nie jest filmem najlepszym, to muszę Wam z góry powiedzieć. E, Zdecydowanie lepszym filmem był Pszczelarz z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i teraz na ekranach kin mamy okazję oglądać jego nowy film, czyli Fachowiec. Kategoria filmu jest mniej więcej ta sama,
Czyli źli dostają łupnia od dobrych.
ale w Fachowcu ten scenariusz, no powiedziałabym, nieco mniej się lepi. To scenariusz, y, to historia faceta, który postanawia odnaleźć córkę swoich pracodawców. No, muszę powiedzieć, że będziecie musieli wykonać pewien wysiłek mentalny, żeby przełknąć tę historię pełną rosyjskiej mafii, e, pełną jakichś takich dziwacznych zupełnie zwrotów akcji. Nie jestem przekonana, czy Sylvester Stallone powinien pisać scenariusze filmów. No ale my chcemy mówić nie o tym. Powiedzieliśmy polski film w dziewięćdziesiąt sekund. Na ekranie w filmie Fachowiec zobaczycie polskiego aktora Piotra Witkowskiego. Pojawi się on na ekranie kilkakrotnie. To polski aktor, bardzo dobry aktor moim zdaniem, którego możecie znać z filmu Proceder albo z serialu Idź przodem bracie. Natomiast jeżeli ja miałabym polecić Wam jakiś film właśnie z tym aktorem, to będzie to z całą pewnością film Noc w przedszkolu. Film o rodzicach, którzy zostają uwięzieni na terenie przedszkola. Niech Was nie zmyli ten tytuł, to nie jest film dla dzieci, to jest film dla bardzo, bardzo, bardzo dorosłych widzów, ale to jest film bardzo dobry i z punktu widzenia aktorskiego, bo zobaczymy tam bardzo dobrych aktorów, i z punktu widzenia fabuły, scenariusza. Bardzo fajnie rozpisana historia, e, coś pomiędzy, wiecie, dramatem, a bardzo dobrą komedią, nie tylko dla rodziców. Zatem obejrzyjcie Noc w przedszkolu z Piotrem Witkowskim. Obejrzyjcie Fachowca, no bo skoro polski aktor pojawia się na ekranie w tak, e, dużej produkcji, to z pewnością warto na ten film zwrócić uwagę. No i koniecznie dajcie znać, czy lubicie filmy o tych, którzy ratują nasz świat. Trzymajcie się.